Wystartowaliśmy 12 lat temu z pomysłem, można powiedzieć, startupowym. Rozwinęło się fantastycznie. Teraz mamy mnóstwo klientów. Tutaj też pracuje ponad 10 osób, także no, całkiem fajna sprawa. No, oprócz palarni kawy, serwis ekspresów, sprzedaż ekspresów, no i może już nie najmłodszy, bo prawie dwuletnie dziecko, czyli Szkoła Baristów i Akademia Kawy. Ja się urodziłem w Tarnowie, dokładnie w Mościcach. Pracowałem w wielu miastach w Polsce. Kiedyś stwierdziłem, że no, w Tarnowie nie ma palarni kawy. Mam o tym duże pojęcie, dużą wiedzę, więc spróbujmy, wystartujmy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i jak widać się udało, bardzo dobrze. Tak, zaczynaliśmy od 50 metrów kwadratowych, potem było 130 metrów. Zrobiło się za ciasno. Nabyliśmy ten budynek, gdzie teraz jesteśmy. Tu mamy ponad 800 i też jest ciasno już. Sklepik to jest tam 10%, może nawet mniej powierzchni całej, także to jest malutkie miejsce. Przed sklepem są stanowiska, gdzie można napić się kawy na wynos. No i oprócz tego oczywiście biura, pomieszczenia palarni, pakowni, pomieszczenia z kawy surowej, trzy pomieszczenia, w których znajduje się serwis, gdzie są części, ekspresy czekające na naprawę i te na odbiór. No i oczywiście ta część tutaj, czyli trzypiętrowa dobudówka, gdzie jest szkoła i część socjalna. Cóż, naszą specjalnością są mieszanki kaw, które tutaj komponujemy. Mamy ich już ponad 200. Staramy się, żeby każdy klient, który przede wszystkim gastronomiczny, który chce się czymś wyróżniać, żeby zrobić dla niego coś, co odpowiada jego gustom, no i klimatowi restauracji, kawiarni. A oprócz tego rozwinęliśmy też mocno część specialty kaw, więc dużo takich bardzo dobrych, niestety też drogich kaw, ale no wyśmienitych mamy w swojej ofercie i na to też jest duże zapotrzebowanie widać. Początki były trudne, no bo jak zaczynaliśmy, to był stereotyp kawy włoskiej, czyli żeby kawa była dobra, musi być z Włoch. No i pierwsze lata to było właśnie obalanie tego mitu, że kawa wcale nie musi być z Włoch, tylko wystarczy ją dobrze zrobić i sprzedać i popróbować, pokombinować z nią. Także tak się zaczęło. Udało nam się to obalić i zaczęło się. Metod alternatywnych jest kilka, dlatego nawet musimy porozmawiać z klientem, dowiedzieć się, jak on co ma w domu, co by chciał mieć, jak on widzi, jak tą kawę robić, no i później ewentualnie zapraszamy do Akademii Kawy, gdzie pod okiem Tomka można się nauczyć albo wyciągnąć niesamowite rzeczy z kawy.
Oczywiście, że jest. I jest wszędzie i ja za punkt honoru ładnych parę lat temu, jak miałem przyjemność spotkać się z Piotrem i wpadliśmy na ten genialny pomysł, żeby stworzyć to cudowne miejsce, stwierdziliśmy tak. Ja za punkt honoru stwierdziłem, ja bym bardzo chciał, żeby wciągnąć Tarnów na mapę kawową Polski. Bo jest ciągle tak, a wszyscy jeżdżą do Krakowa, nie? Jak kawa Kraków. A my mamy mnóstwo wspaniałych miejsc, mnóstwo wspaniałych ludzi, którzy przyciągają się jak magnes. To jest tak, że to jest reakcja łańcuchowa. Nagle się okazuje, że spotykamy cudnych ludzi, o których za moment też będziemy mogli porozmawiać, jak na przykład Kamil Czarnik, mistrz, oficjalny mistrz Latte Art 2022, który przede wszystkim udowodnił sobie, ale też innym, że można wzbić się na wyżyny, gdzie z dumą za rok będzie reprezentował Polskę na światowych zawodach. Ta szkoła to jest takie przedsięwzięcie, gdzie naszym zadaniem jest w jak najkrótszym czasie, bo to też ta szkoła jest troszeczkę zupełnie inna niż wszystkie. Znaczną część teorii robimy przy ekspresie, podczas, na żywca, jedno wynika z drugiego. To nie jest tak, że przyjdziecie do nas i będziecie się szkolić, my wyciągniemy rzutnik, pierwsze 6 godzin będą slajdy i pokaz, bo to wszystko można sobie dodatkowo potem z internetu i od nas też można się tego dowiedzieć. To jest jakby taka oddolna rewolucja, bo my obsługując ponad 80, jak nie więcej w tym momencie procent rynku tarnowskiego, dostarczamy do tych miejsc kawę. I teraz zadaniem tego baristy i też naszym zadaniem jest stworzyć takiego baristę, który tej kawy po prostu nie zepsuje. I na pytanie, ej barista, co masz w młynku? Chcielibyśmy, żeby ten barista z dumą mógł powiedzieć, mam to i to, z takich i z takich plantacji, z wysokogórskich, obróbki mokrej, suchej. To wszystko jest i coraz fajniej się dzieje, bo żyjemy teraz w tym przepięknym momencie trzeciej fali, broń Boże trzeciej fali covidowej, jest to Third Wave Coffee, jest to fala, jest to nurt edukacyjny. I to nie jest tak, że ja tylko edukuję, to jest tak, że ten klient sam również zaczyna się edukować. I zaczynamy doszukiwać się tego, co my w końcu pijemy. Bo kiedyś było, wchodziliśmy do sklepu, kawka była zmielona, spakowana w te takie Cegłóweczki, hermetycznie, niewiadomego pochodzenia, niewiadomej daty palenia. A dziś zaczynamy sięgać po rzeczy cudowne, które czasem nawet nie wyglądają jak kawa. Smakują jak kawa, pobudzają jak kawa. I całe to przedsięwzięcie, oprócz technik standardowych, czyli ekspresu kolbowego, coraz częściej haczy o metody alternatywne, które w tym momencie przeżywają ten boom taki. Troszeczkę pomogła w tym wszystkim pandemia, bo to nie jest tak, że nic nigdy nie dzieje się bez powodu. W związku z tym, że nie mogliśmy wyjść do kawiarni, zaczęliśmy kombinować. Zaczęliśmy szukać tego, jak zrobić sobie dobry kubek kawy. Oczywiście to nie jest takie łatwe, jak się wydaje, jak obejrzymy film z internetu i super, to ja też sobie tak zrobię. Posiadamy mnóstwo kaw z różnych segmentów, segmentów premium, segmentów specialty. Wypalamy kawę specjalnie do danej techniki i w sytuacji, kiedy próbujemy w domu, nie wychodzi, zawsze można do nas przyjść. Jesteśmy bardzo elastyczni, stworzyliśmy, myślę, całkiem ciekawą ofertę kursów, bo najciekawszym elementem jest kurs dedykowany. Na zasadzie przychodzisz do mnie, mówisz, czuję, że mam braki tu i tu. Ja mówię, dobra, potrzebujemy na to tyle i tyle. I ja obiecuję, że nie przeciągam. Wybieramy sobie techniczkę, robimy sobie w niej kawy i to się przenosi lawinowo, bo to jest tak, że nawet jeśli ktoś zrobi sobie tą kawę w domu, zrobi ją kilku innym osobom, te inne osoby mówią, a skąd ta kawa, a ja też bym chciał. My zawsze bardzo chętnie pomagamy. Myślę, że ogromnym plusem całego przedsięwzięcia jest to, że u nas można kupić 100 gram kawy. Najgorsze, co można zrobić, to kupić, bo jesteśmy zmuszeni, całe kilo, robimy sobie kawę, dwie, trzy i okazuje się, że ona jest niedobra. I teraz dylemat moralny, natury moralnej, co z tą kawą zrobić? Czy częstować nią gości, czy właśnie zmarnowaliśmy stówę niepotrzebnie? U nas zawsze proponujemy 3 próbeczki po 100, potem klient wraca, mówi tanie, tanie, a ta całkiem ciekawa. To stwarza przepiękną sytuację, bo ja słysząc, a ta już, 2, 3 następne spotkania, ta jedna mówi mi, ok, to jest ten profil, szukamy tych i dążymy jak najszybciej do ideału. A ten ideał to jest ten kubek kawy, który maluje uśmiech na twarzy.
Może zacznijmy od tego, jak tutaj trafiłem. Trafiłem tutaj przez mojego kolegę z pracy, który poznał mnie z Tomkiem i tak zaczęła się w sumie przygoda z Agifą. Oni stwierdzili, że chcą mnie trenować i ja stwierdziłem, że też, no, że zgodziłem się po prostu, bo to była dla mnie wielka szansa. A w sprawie pomocy na pewno była kawa, mleko i sprzęt, który był bardzo potrzebny do startu, żeby przygotować się na najlepszym sprzęcie. I tak samo miejsce po prostu i spokój, żeby przećwiczyć sobie prezentację, którą miałem na mistrzostwach. Za cel obrałem sobie to już około 2 lata temu, kiedy dowiedziałem się, że jest coś takiego jak Mistrzostwa Polski Latte Art i już wtedy wiedziałem, że chcę wziąć w nich udział i wtedy można powiedzieć, że już zaczęły się takie jakby pierwsze przygotowania. Przeglądałem sieci, jak to wszystko wygląda, jak odbywają się te mistrzostwa, a takie już typowe przygotowania do mistrzostw zacząłem, kiedy został ogłoszony termin w tym roku i to były takie przed 3 miesiące przed mistrzostwami już zaczynałem trenować, wymyślałem wzory, a taki miesiąc przed mistrzostwami to już było takie cały czas trenowanie tych wzorów i powtarzanie ich na ekspresie. Pracuję już w gastronomii i z kawą jestem związany od ponad 3 lat i tak w sumie zaczęła się też moja przygoda z latte artem, bo zaczynałem w sumie, no nie wiedziałem nawet, jak obsługiwać ekspres tak naprawdę, więc zaczęło się od tego, że zobaczyłem u kolegi, jak robi wzór latte art. To było akurat serce i stwierdziłem, że ja też chcę i tak zaczęło się moje zamiłowanie do latte artu i w ten sposób doszło do tego miejsca, w którym teraz jestem, czyli aktualnym mistrzem Polski. Ja na kawie najczęściej maluję zwierzęta, w sensie one są najbardziej spektakularne, prawda? Jest też dużo umiejętności wymagane, żeby narysować szczegółowo ten obrazek, bo najważniejsze w latte arcie są szczegóły, szczególnie w tych takich właśnie skomplikowanych wzorach, bo w rozecie, czy tam tulipanie, czy serduszku, no to jest wymagany jeden tak naprawdę ruch. No nie jest to łatwe, ale nie jest tak spektakularne, prawda, jak te zaawansowane wzory, które no, robią wrażenie na klientach i to widać i słychać, bo też miłe słowa zawsze są.
Potrzebujesz kawy? Agifa. Chcesz się nauczyć robić ją? Agifa. Zepsuł Ci się ekspres? Agifa. Zajrzyjcie na nasze media społecznościowe, tam też dużo się dzieje. Pułaskiego 47. Zapraszamy serdecznie.